W minioną niedzielę na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji Skałka odbył się kolejny piknik organizacji pozarządowych.
Ludzie mają prawo i powinni wiedzieć, jakie stowarzyszenia w danym mieście, akurat u nas w Świętochłowicach działają, bo po prostu takie stowarzyszenia przynoszą wiele dobrego.
To już 10. edycja wydarzenia.
Dzisiaj ważne jest, żeby w mieście był prezydent, który współpracuje z każdą stroną polityczną i myślę, że tutaj pokazujemy, że przyjazne Świętochłowice potrafią to robić.
Oprócz zakresu działania poszczególnych stowarzyszeń i fundacji można było także
Zaszczepić się, dowiedzieć się czegoś na temat swojej emerytury albo dowiedzieć się czegoś na temat bezpieczeństwa dzięki stoisku sanepidu.
Nie zabrakło również atrakcji dla dzieci czy fanów jednośladów.
Zajmujemy się głównie szerzeniem motocyklizmu wśród ludzi. Organizujemy wycieczki, głównie krajoznawcze, pokazać turystykę motocyklową, jak to wygląda, przybliżyć technikę motocyklową, co to jest, że to jest bezpieczne, że to nie jest tak, jak to potocznie się mówi, nie? Dawcy, tylko są ludzie z rozsądkiem, wykształceni i wszystko i jeżdżą rodzinami, jeżdżą razem w grupach.
Sporą grupę świętochłowickich entuzjastów sportu stanowi także żeńska drużyna piłki nożnej Tygryski. Spróbować swoich sił w klubie można w każdym wieku.
Chcemy pokazać dziewczynom, że jest taki klub, że mogą się zapisać, w wolnym czasie można pograć, komuś się spodoba, przychodzi na darmowe treningi na początku, sprawdza się. Wszystkie dziewczyny Świętochłowic do końca roku mają za darmo, bo miasto sponsoruje.
Ze wspólnej troski o tych, którzy głosu nie mają, w mieście zrodziła się kolejna fundacja.
Jesteśmy Kocią Brygadą od 2019 roku. Wtedy też grupa zupełnie obcych sobie ludzi spotkała się dzięki ogłoszeniu na Facebooku, że są koty uwiezione w masce samochodu. Wtedy wszyscy się tam spotkaliśmy i od tego czasu zaczęliśmy razem działać. Pierw działaliśmy jako organizacja taka społeczna, a od tamtego roku już jako fundacja.
Pomoc mogą otrzymać także koty z pobliskich miejscowości. Brygada zajmuje się leczeniem, edukacją, kastracją, a także szukaniem nowych domów dla podopiecznych.